Znowu coś nie tak? Niestety. Jak wczorajsza kolacja? Kiepsko. Czemu? Dłużej tego nie zniosę. Coraz bardziej żałuję swoich wyborów. Ten idiota Luciano chce się tylko ze mną przespać. Na jego widok robi mi się niedobrze. Nie musisz tu być, jeśli nie chcesz. Są inne możliwości. Nie sądzę. Paulino nawet nie próbował się ze mną skontaktować. Może trzeba go do tego zachęcić. Widziałam się z nim. Z tego, co mówił, rozstanie jest już przesądzone. Skąd wiesz? ¿Qué odió su ambraje? Simplemente wrażenie? esa fue la impresión que me dio. W końcu Lukresja rozwiedzie się z Carmelo. Wiem, słyszałam. Cieszę się, że przyjęłaś to tak spokojnie. Co mam zrobić? Przekupić sędziego, by zdecydował inaczej? Jak tylko Lukresja się rozwiedzie i wyjdzie za Juliana, nie mów tak. Ona to zrobi, nawet jeśli popełnisz samobójstwo. A później ja odejdę. Od razu się wynieś. Sam zdecyduję, kiedy. Nie zamierzam czekać w nieskończoność. Wynocha. Idź sobie do tej szmaty chusty. Wszystko mi jedno. Masz rację. Szkoda czasu, i nigdy więcej nie wracaj. Wynoś się. Nie chcę Cię widzieć. Mam nadzieję że zdechniesz. Co się gapisz? Gdzie Lucrezia? Nie wiem. Szukaliśmy cię. Doceniam, ale sam chciałem się tam zająć. Jesteśmy przyjaciółmi. W takich sytuacjach powinniśmy być przy tobie. Byliście, nie przejmuj się tym. Wiesz, kto go zabił? Nie. Policja też się tym nie interesuje. Czemu? Słyszałem, że ojciec miał z kimś na Zmienimy Zmieńmy temat. Kiedy Julian wraca? Nie wiem, obiecał jak najszybciej, ale boję się, że może mieć kłopoty. Czemu? O Lorenie można się spodziewać wszystkiego. Głowa do góry. Julian będzie uważał, wie, co go czeka. Dzień dobry. Daruj sobie uprzejmości. Zakończmy tę sprawę. Panowie są z policji. Aresztują cię za oszustwo. Oszalałaś. Przeciwnie. Przeprowadziłam audyt i brakuje sporo aktywów. Próbowałeś zatuszować kradzież, ale nieudolnie. O co ci chodzi? Zdradziłeś mojego ojca. Panowie? Na co czekacie? Proszę z nami. Mam nadzieję, że macie nakaz i nie robicie tego jedynie, by sprawić jej przyjemność. Sam pójdę. Spotkamy się w sądzie, kochanie. W następnym odcinku, co się dzieje? Nic, twoi rodzice znowu się pokłócili. Pani mama była naprawdę wściekła i kazała pani tacie się wynosić. Życzyła mu śmierci. Odkąd pojawiłaś się na świecie, jesteś moim największym koszmarem. Od samego początku. Co tu robisz? Nie odzywałeś się, a ja wolałam nie iść do twojego domu. Dlatego zjawiłam się tutaj. No co chodzi? Nie pamiętasz naszej ostatniej rozmowy? Masz u mnie dług. Miej oczy szeroko otwarte, to ważne. Nie bój się, nie będziesz musiał nikogo zabić. Kto cię przysłał? Pewnie Carmelo Roura. Nie, odpowiedz. Opracowanie wersji polskiej Karolina Władyka. Czytał Paweł Straszewski.